Dzień dobry, Ewa Tułacz. Zapraszam na program Mazowsze Wiadomości z regionu, a w powakacyjnym wydaniu. Ulica Księdza Skorupki w Ząbkach zostanie rozbudowana. Niebezpieczne odpady przestaną zagrażać gminie Rybno. Mobilna aplikacja Kolei Mazowieckich. Dobra informacja dla mieszkańców Ząbek i powiatu wołomińskiego. Jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, już za półtora roku pojadą nową drogą wzdłuż ulicy Księdza Skorupki.
Stan ulicy Księdza Skorupki w Ząbkach w powiecie wołomińskim pozostawia wiele do życzenia. Wzdłuż głównej i najbardziej ruchliwej ulicy w mieście nie ma chodników ani ścieżek rowerowych. Asfalt jest też mocno wyeksploatowany.
To jest bardzo ważna arteria i cały czas chcieliśmy te inwestycje bardzo mocno zrealizować. Wyasygnowaliśmy już kilkakrotnie środki na ten cel, no ale zawsze, zawsze dokumentacja była problemem. Dzisiaj udało się te problemy, trudności pokonać. Mamy dokumentację, mamy pozwolenia wszystkie, mamy wykonawcę wybranego.
Koszt przebudowy ponad kilometrowego odcinka będzie kosztować blisko 28 milionów złotych. Pieniądze pozwolą m.in. na budowę chodników, ścieżek rowerowych, dwóch rond, nowego oświetlenia, zatok czy przystanków autobusowych.
Ta inwestycja jest elementem dłuższej inwestycji, dłuższej przebudowy drogi 634. Na kolejnych 10 kilometrach będziemy przebudować drogę zarówno w Zielonce, jak i w Kobyłce. To będą cztery odrębne projekty, na które już mamy zezwolenie na realizację inwestycji drogowej. Te cztery odcinki dodatkowe, blisko 10 kilometrów, będą nas kosztowały blisko 250 milionów złotych.
Jeżeli wykonawca, firma Skanska, będąca w czołówce światowych firm budowlanych, pracę wykona zgodnie z harmonogramem, to nowa droga będzie dostępna dla kierowców już w połowie 2024 roku.
To tykająca bomba ekologiczna. W Jasieńcu na terenie gminy Rybno odkryto składowisko chemikaliów. Znajdują się na jednej z prywatnych posesji zaraz przy tamtejszej strażnicy OSP. Żeby pozbyć się zagrożenia, potrzebne są ogromne pieniądze. Z pomocą przyszedł samorząd Mazowsza.
W kwietniu 2020 roku na terenie prywatnej posesji we wsi Jasieniec znaleziono niebezpieczne chemikalia. Jak oszacował Wojewódzki Inspektorat Ochrony Środowiska, beczki zawierały około 2000 ton chemikaliów, prawdopodobnie odpadów z procesów drukarskich, które do tej pory znajdują się w centrum wsi, blisko strażnicy OSP.
Przy naszej strażnicy, tak jak pan powiedział, jest ta bomba ekologiczna, to jest po sąsiedzku w gospodarstwie jest skład Niebezpiecznych odpadów w zbiornikach, tych tak zwanych mauzerach.
Mieszkańcy są zaniepokojeni.
Nawet na dzień dzisiejszy każdy się boi. My jako Rada Gminy też wielokrotnie siedzieliśmy o tym, myśleliśmy, jak to ugryźć, z której strony, jak pomóc. Jeździliśmy, oglądaliśmy. No, nie można było zapewnić mieszkańców, że to się na pewno nic nie stanie, tylko opatrzność Boża pomogła, że do tej pory naprawdę się nic nie stało.
Obowiązek usunięcia i unieszkodliwienia nielegalnie podrzuconych chemikaliów spadł jednak na gminę Rybno. Koszty całej operacji wyceniono na ponad 10 milionów złotych, czyli około połowę gminnego budżetu. Bez pomocy ze strony samorządu Mazowsza trudno byłoby sprostać zadaniu.
Została podpisana umowa o dofinansowanie zadania związanego z usunięciem niebezpiecznych odpadów z miejscowości Jasieniec. Umowa o dofinansowanie na kwotę 4 milionów złotych, z czego bardzo się tutaj cieszę. Zostanie ogłoszony przetarg i mam nadzieję, że zgłosi się odpowiednia firma, da odpowiednią cenę i te niebezpieczne odpady zostaną jak najszybciej zutylizowane.
Zagrożenia ekologiczne występują na terenie całego Mazowsza. Samorząd województwa reaguje i wyciąga pomocną dłoń.
Takie bomby ekologiczne, które tutaj dzisiaj pomagamy jakby rozwiązać poprzez przekazanie dofinansowania w kwocie 4 milionów złotych, sprawiają ogromne zagrożenie dla środowiska, dla mieszkańców i to jest temat, który naprawdę trzeba rozwiązywać w miarę możliwości sprawnie.
Samorząd województwa zabiega w tej sytuacji o uszczegółowienie przepisów dotyczących odpowiedzialności za zagospodarowanie odpadów niebezpiecznych.
Tutaj zwracam uwagę na brak rozwiązań prawnych, systemowych, bo to odpowiedzialność spada na wspólnotę samorządową, gminną, co jest absurdalne, bo nie ma takich pieniędzy inwestycyjnych, żeby pokryć tego typu koszty.
Zdaniem marszałka palącą kwestią jest także nieskuteczne egzekwowanie przepisów, przez które mafie śmieciowe czują się bezkarne.
Jednorazowy czy okresowy bilet na pociąg Kolei Mazowieckich już do kupienia przez prostą i intuicyjną aplikację. Można zapłacić kartą płatniczą, blikiem czy szybkim przelewem.
Dzień dobry, proszę bilet do kontroli.
Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo.
To podręczna kasa biletowa Kolei Mazowieckich. Dzięki aplikacji możemy teraz zawsze i wszędzie kupić bilet jednorazowy, okresowy czy na ulubioną trasę. To duże ułatwienie, szczególnie dla tych osób, które regularnie korzystają z wybranej oferty przewozowej. Aplikacja dostępna jest w sklepach App Store, Google Play oraz App Gallery pod nazwą przewoźnika Koleje Mazowieckie KM.
Aplikacja jest prosta. Samo pobranie aplikacji, nie wiem, może trwa minutę, może dwie, może trzy. Rejestruje się, trzeba się najpierw zarejestrować w aplikacji. Sama rejestracja polega tak naprawdę na podaniu adresu e-mailowego, wpisaniu imienia, nazwiska, I to tak naprawdę jest wszystko, ustalenie sobie jeszcze hasła.
Szacuje się, że z aplikacji może korzystać nawet 50 tysięcy osób.
A nowoczesny tabor to nie wszystko. Oczywiście trzeba to okrasić tymi nowinkami technicznymi, które wchodzą na rynek i Koleje Mazowieckie bardzo mocno podążają tym kierunkiem. Ta aplikacja jest tego wyrazem i trzeba powiedzieć, że to jest daje to takie bezpośrednio przełożenie rzeczywiście, że każdy może mieć kasę biletową, zakupić bilet na dowolne połączenie, jednocześnie możliwość zwrotu albo ewentualnie odroczenia terminu płatności.
Aplikacja przypomni nam również, że kończy się ważność biletu.
Aplikacja powiadamia pasażera 3 dni przed końcem ważności biletu, że bilet się kończy. Wystarczy tylko kliknąć jeden przycisk i wszystko dzieje się w tle i autoryzuje się zakup biletu, włącznie z płatnościami. Oczywiście możemy sobie przestawić to na 7 dni, 8 dni, jak sobie klient życzy.
Wybudowano je w niespełna rok. Przy ulicy Szwankę w Ciechanowie powstało przedszkole samorządowe. Jest w nim 150 miejsc dla najmłodszych mieszkańców miasta. Uroczyste otwarcie odbyło się 22 sierpnia.
Ta inwestycja była dla samorządu Ciechanowa priorytetem. Budowa była oczekiwana i potrzebna, co potwierdziło zainteresowanie rodziców naborem. Już teraz w przedszkolu nie ma wolnych miejsc.
Obłożenie w 100%, dlatego widać, że ten projekt, ta inwestycja była bardzo potrzebna miastu i tej części miasta, bo to jest część miasta, która prężnie się rozwija, powstaje dużo nowych budynków wielorodzinnych.
Obiekt jest w pełni dostępny dla osób z niepełnosprawnościami. Teren ogrodzono i oświetlono. Przy przedszkolu powstała droga dojazdowa, chodniki, parking i nowa zieleń. Budynek jest zasilany energią z paneli fotowoltaicznych.
Inwestycja jest naprawdę duża, nowoczesna. Myślę, że pozwoli wielu rodzinom przyprowadzić swoje pociechy do przedszkola, ale też pokazuje, że można budować i nowocześnie, i ekologicznie.
6 grup dzieci w wieku od 3 do 5 lat będzie na co dzień przebywać w atrakcyjnie wyposażonych, dobrze wentylowanych i bezpiecznych wnętrzach.
Mamy 6 przestronnych sal, wszystkie około 60 metrów, każda sala z zapleczem dydaktycznym, z toaletą, bardzo duża szatnia, gabinet dydaktyczny, no i kuchnia, myślę, że wyposażona najlepiej nie tylko w Ciechanowie, ale również w okolicy.
Miejskie przedszkole numer 2 działa od poniedziałku do piątku od godziny 6:30. Rodzice i opiekunowie z samego przedszkola i jego lokalizacji są bardzo zadowoleni.
Efekt jest bardzo, bardzo dobry. Przestrzeń zagospodarowana tak, jak to powinno w XXI wieku wyglądać. No nie można się tutaj do niczego przyczepić.
Miasto dwukrotnie bezskutecznie starało się o dofinansowanie na ten cel z Rządowego Funduszu Inwestycji Lokalnych. Budowa przedszkola była możliwa dopiero dzięki wsparciu samorządu województwa, który przykłada dużą wagę do edukacji.
Wychowanie przedszkolne jest niezwykle ważne. Ono kształtuje w dużym stopniu nowych, młodych obywateli. No więc mogliśmy tutaj pomóc i pomogliśmy.
W sumie koszt tego obiektu to 11 milionów złotych. 4 miliony pochodzą z naszego budżetu.
Ekspresowa budowa była możliwa dzięki zastosowaniu technologii modułowej polegającej na montażu na miejscu wcześniej przygotowanych w fabryce prefabrykowanych elementów budynku.
Zaledwie złotówkę będzie kosztować spektakl w Teatrze Polskim, koncert zespołu Mazowsze czy wizyta w Muzeum Sportu i Turystyki. Od września symboliczną złotówkę za zwiedzanie marszałkowskich instytucji kultury zapłacą uczniowie szkół podstawowych i ponadpodstawowych z Mazowsza. To kontynuacja akcji rozpoczętej w maju tego roku.
Blisko 14 tysięcy uczniów odwiedziło mazowieckie instytucje kultury w maju i czerwcu. To efekt inicjatywy samorządu województwa mazowieckiego, który zaprosił młodych Mazowszan do aktywnego udziału w kulturze. Największą popularnością cieszyły się teatry.
Fantastyczna inicjatywa. Umożliwia młodym mieszkańcom Mazowsza bardzo często pierwszy kontakt z pewnym rodzajem wydarzenia artystycznego. Nas w okresie od połowy maja do połowy czerwca odwiedziło mnóstwo uczniów od szkoły podstawowej po szkołę średnią.
Na realizację programu Kultura za złotówkę samorząd Mazowsza przeznaczył 6 milionów złotych. Szkoły mogą skorzystać z programu do końca roku.
To jest, myślę, dla wielu dzieci duże przeżycie, które zostaje w pamięci. To jest też pewnego rodzaju inwestycja w przyszłość tych dzieci, bo one dzisiaj, idąc do teatru czy muzeum za złotówkę, mają szansę wrócić już jako starsi czy dorośli i wracać wielokrotnie do tych instytucji.
Aby móc skorzystać z promocyjnej ceny, szkoła powinna wysłać zgłoszenie o chęci udziału do wybranej z 28 marszałkowskich instytucji kultury. Formularz zgłoszeniowy jest dostępny na stronie www.mazovia.pl oraz na stronach placówek kultury.
Nad Zalewem Żyrardowskim odbył się ostatni w tym sezonie MAZOpiknik. Upalna pogoda i ciepła woda przyciągnęły wielu turystów. I tym razem gościliśmy tam z kamerą.
Piknik w Żyrardowie był szóstym wakacyjnym spotkaniem zorganizowanym przez samorząd województwa. Wcześniej pikniki odbyły się w Ciechanowie, Płocku, Ostrołęce, Iłży i Siedlcach. A gdzie najlepiej świętować koniec wakacji? Oczywiście nad wodą. Nieprzypadkowo więc Zalew Żyrardowski gościł mieszkańców i turystów na plenerowym pikniku. Na stoiskach nieodłącznym elemencie pikników można było wykonać podstawowe badania, jak na przykład spirometrię, umówić się na masaż limfatyczny i poznać ofertę mazowieckich placówek zdrowia.
Za każdym razem frekwencja była naprawdę bardzo zadowalająca. Również to potwierdzą nasi wystawcy, że duże, duże było zainteresowanie całą ofertą, więc dla mnie i dla organizatorów całego Mazopikników oczywiście jesteśmy zadowoleni. Wiemy, co ewentualnie można poprawić albo co rozszerzyć na przyszły rok.
Żyrardów to nie tylko zalew.
To także miasto turystyczne i XIX-wieczna osada fabryczna.
Czyli zapraszamy Państwa do czerwonej cegły, do 300, ponad 300 zabytków wpisanych do rejestru zabytków, do wyjątkowego miasta z historią, z dziedzictwem.
Plaże i woda przyciągają nie tylko mieszkańców, ale i turystów. Na pikniku można było wziąć udział w warsztatach plastycznych, na przykład malowania ekotoreb.
Na torbach często odrysowują wzorki łowickie, takie inspirowane Mazowszem, w kolorach Mazowsza. Mogą też przyczepić sobie wstążki w kolorach Mazowsza i wszystko tutaj po prostu jest takim artystycznym dziełem.
Że uczą ekologii, jakiś. Nawet nie wiedziałam w ogóle, że coś takiego istnieje właśnie jak ta rzecz, co teraz robię, ta woskowijka.
Czyli naturalne owijki na kanapkę, na żywność, na miskę na przykład z resztką żywności. Jest to po prostu taka ekologiczna alternatywa dla folii aluminiowej i folii spożywczej.
Jak to się robi?
Jak to się robi? Są różne sposoby. My tutaj podczas warsztatów robimy to tak, że wykładamy na papierze materiał i ten materiał, koniecznie bawełniany, pokrywamy woskiem pszczelim i sojowym i zaprasowujemy po prostu tak, jakbyśmy prasowali odzież. Następnie wywieszamy to właśnie sobie na linkę, tak jak na przykład pranie. To nam schnie i praktycznie woskowika jest już w ten sposób gotowa.
W Żyrardowie były też m.in. pokazy pierwszej pomocy, joga, malowanie twarzy, plecenie warkoczy, szycie na maszynie i plenerowe gry w rozmiarze XXL.
Bo na Mazowszu jest fajnie!
Do zobaczenia za rok na kolejnych Mazopiknikach.
Tak, wakacje udało się pożegnać w Żyrardowie, a ja już wrześniowo żegnam się z Państwem i zapraszam na kolejne wydanie za tydzień. Do zobaczenia.